Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road to a brand new place, and I'll get there with a smile on my face, yeah. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song, yeah, I'm having a good time, keeping it going, come on and clap your hands, and won't you sing along, and now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to fly. Gotta keep the fire, keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning. Feel the music from your head to your toes to your shoes. Kick 'em off and take a deep breath and shake off the blues. This is a brand new day that you can pave the way, because everything is possible. Shout and say, hey, hey, I gotta go, I gotta go and on and keep on pushing up and I march and move along, and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me, yeah, yeah. So take your hands, throw 'em up, you put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud.
Nazywam się Krzysztof Daniewski, w imieniu zarządu Harvard Club of Poland witam wszystkich na gali wręczenia, na gali piątej edycji drogi, konkursu Droga na Harvard. Proszę Państwa, ideą konkursu Droga na Harvard było budzenie marzeń młodych Polaków do studiowania na najlepszych uczelniach świata. Chcieliśmy uświadomić naszym rodakom, że Harvard, jak i inne doskonałe uczelnie, są w zasięgu ich ręki. Nagrodą główną jest, nagrodą w tym konkursie jest członkostwo w Harvard Club of Poland, a nagrodą główną dziesięciodniowy wyjazd do Bostonu. Przypomnę, że kandydaci musieli napisać esej na podany temat oraz C V po angielsku. W drugim etapie przejść przez interview przed kilkunastoosobową kapitułą. Miło mi poinformować Państwa, że dostaliśmy w tym roku prawie czterysta zgłoszeń od, od wspaniałych, ambitnych młodych ludzi, spośród których wybraliśmy osiemnastu laureatów. Zapraszam pierwszą osobę, która wręczy nasz dyplom, pana dyrektora gabinetu prezydenta Pawła Lisiewicza. Dziękuję bardzo.
Pierwszym laureatem Nagrody Głównej jest Kamil Aftyka z Gdyni. Kamilu, zapraszamy. Ania Chełchowska z Olsztyna. Michałowi Leszczyńskiemu. Zapraszamy. Czwartą nagrodę w konkursie Droga na Harvard dwa tysiące czternaście otrzymuje Kinga Panasiewicz. Serdeczne gratulacje. Serdecznie gratuluję, bardzo gratuluję.
Jak ja się strasznie cieszę, że nie muszę z wami konkurować. Jak ja się straszliwie z tego powodu cieszę. I wam wszystkim gratuluję i wiecie co, ponieważ Kindze miałem okazję wręczać, także się cieszę i mam nadzieję, że ten co czwarty wariat nie jest wśród nas. Bo pamiętacie, ona mówiła, że co czwarty człowiek ma tak trochę nie po kolei. Więc wszystkiego najlepszego, dzięki.
Dziękuję bardzo, Andrzeju.